Zadanie dziewiąte, strona osiemdziesiąt siedem. Uzasadnij, że jeśli dwie liczby naturalne są podzielne przez trzy, to suma ich kwadratów jest podzielna przez dziewięć. No, jak to zapisać? Możemy zapisać, że pierwszą liczbą, e, pierwszą liczbą mm, będzie powiedzmy trzy a, bo trzy a będzie podzielone przez trzy, a drugą trzy b. No to suma ich kwadratów, suma ich, naturalne, tak? Obie są naturalne. Suma ich kwadratów to będzie trzy a kwadrat dodać trzy b kwadrat, czyli dziewięć a kwadrat dodać dziewięć b kwadrat. No jeżeli chcemy udowodnić podzielność przez dziewięć, to dziewiątkę wyciągamy przed nawias. No i mamy koniec, koniec zadania i w zasadzie udowodniliśmy wszystko.